Czym są substancje potencjalnie niebezpieczne i jak je raportować? O podejściu ESG do tematu substancji potencjalnie niebezpiecznych opowie dziś Sławek Brzózek, ekspert i praktyk w obszarze ESG i zrównoważonego rozwoju. Witajcie na naszym kanale Praktycznie o ESG. Skupiamy najlepszych ekspertów, aby mówić w jasny i zrozumiały sposób o skomplikowanych tematach związanych ze zrównoważonym rozwojem i ESG. Ja nazywam się Przemek Oczyp i od lat doradzam firmom, w jaki sposób poprawić efektywność działań z uwzględnieniem zrównoważonego rozwoju.
Dzień dobry. Dzisiaj kolejny z tematów potencjalnie niebezpiecznych i budzących szczególne obawy w zarządzaniu zrównoważoną działalnością i raportowaniu ESG. Temat substancji potencjalnie niebezpiecznych i substancji wzbudzających szczególnie duże obawy. Są one, te substancje, szeroko rozpowszechnione i występują w wielu produktach. Można je znaleźć zarówno w przemyśle, jak i w codziennych zastosowaniach. Są to przykładowo środki czyszczące, farby, żywice, kleje, tworzywa sztuczne, paliwa, różne chemikalia stosowane w produkcji. Niektóre produkty spożywcze mogą zawierać pewne środki konserwujące lub barwniki, środki czyszczące typu mydła do rąk, środki do czyszczenia powierzchni, środki do prania. To również <clears throat> takie produkty, w których zawieramy tego typu substancje, ale również na przykład farby, którymi malujemy ściany w naszych domach, lakier do paznokci, farby do włosów, czy inne produkty kosmetyczne, a także niektóre leki, maści czy kremy przeciwbólowe. Sporo, prawda? Faktycznie, bo jeśli chodzi o skalę występowania, to takich substancji, które mogą być niebezpieczne dla zdrowia ludzkiego lub środowiska, są tysiące, setki tysięcy. Jak Państwo pewnie zauważyliście, mówimy jednak nie o substancjach niebezpiecznych, tylko o substancjach potencjalnie niebezpiecznych i substancjach wzbudzających szczególnie duże obawy. Kolokwialnie jednak nazywamy je substancjami niebezpiecznymi. Skąd ta różnica? Sprawa jest prosta, bo logiczna. Jak wiemy, wszystko zależy od ilości i stężenia używanej substancji. Przykładów mamy bez liku, ja przywołam tutaj kumarynę, czyli naturalnie występujący związek w niektórych roślinach i przyprawach, takich jak cynamon. W małych ilościach jest bezpieczna i dodaje aromatu, ale w większych stężeniach może być toksyczna i powodować uszkodzenia wątroby. Bardziej lokalny, polski powiedziałoby się przykład, to wrotycz, taka naprawdę ciekawa roślina. Zawiera on tujon, to jest silnie trująca substancja. Z jednej strony wrotycz jest bardzo skuteczny i pomocny jako środek antyseptyczny, ale w zbyt dużym stężeniu, na przykład naparu z wrotyczu, może nas po prostu zabić. Przykładem innej, tym razem syntetycznej, popularnej substancji zawartej w lekach, z którą na pewno kontakt miała większość z nas, jest paracetamol.
I mam nadzieję, że wszyscy dobrze wiemy, że przedawkowanie tej substancji może doprowadzić do poważnego uszkodzenia wątroby, a nawet do śmierci. Raportowanie ESG w temacie SRS E2 Zanieczyszczenia zawiera wymóg raportowania substancji potencjalnie niebezpiecznych i substancji wzbudzających szczególnie duże obawy. To jest wymóg spod SRS E2 5. Jeśli w swojej działalności firma posługuje się takimi substancjami lub je wytwarza, to w raporcie ujawnia informacje dotyczące produkcji, wykorzystania, dystrybucji, komercjalizacji oraz przywozu i wywozu substancji potencjalnie niebezpiecznych i substancji wzbudzających szczególnie duże obawy w ich postaci własnej, w mieszaninach lub w wyrobach. Mówiąc bardziej praktycznie, firma ujawnia całkowite ilości takich substancji, które wytwarza samodzielnie lub wykorzystuje podczas produkcji lub które są nabywane przez firmę. Ale ujawnia również całkowite ilości takich substancji, które opuszczają zakłady danej jednostki w postaci emisji, jako produkty lub jako część produktów lub usług. I to wszystko prezentuje w podziale na główne klasy zagrożenia. Co ważne, w swoim raportowaniu firma oddzielnie przedstawia informacje dotyczące substancji potencjalnie niebezpiecznych, a oddzielnie informacje dotyczące substancji wzbudzających szczególnie duże obawy. Również w ujawnieniu E2.6, w którym przedstawiamy przewidywane skutki finansowe wynikające z istotnych ryzyk i szans związanych z zanieczyszczeniem, mamy obowiązek ująć szczegółowo aspekt tych substancji. Musimy ujawnić udział przychodów netto uzyskanych z produktów i usług, które stanowią lub zawierają substancje potencjalnie niebezpieczne oraz oddzielnie udział przychodów netto uzyskanych z produktów i usług, które stanowią lub zawierają substancje wzbudzające szczególnie duże obawy. Rzecz jasna, o substancjach tych nie zapominamy także raportować w części związanej z ujawnieniami dotyczącymi zarządzania oddziaływaniem, ryzykiem i możliwościami, czyli po pierwsze w związku z wymogiem dotyczącym ujawniania informacji związanym z SRS 2 IRO 1, opis procesów identyfikacji i oceny istotnych oddziaływań, ryzyka i możliwości związanych z zanieczyszczeniem. Po drugie, w związku z wymogiem dotyczącym ujawniania informacji E2.1 polityki związane z zanieczyszczeniem. I po trzecie, w związku z wymogiem dotyczącym ujawniania informacji E2.2 działania i zasoby związane z zanieczyszczeniem.
Co to wszystko dla nas znaczy? Jak to ugryźć? Kilka podpowiedzi praktycznych. Po pierwsze, musimy wiedzieć, które to są substancje potencjalnie niebezpieczne, a które to substancje wzbudzające szczególne obawy. Gdzie można znaleźć o nich informacje? Czy są jakieś ich wykazy? I co najważniejsze, skąd dowiedzieć się, czy używamy ich w naszej działalności? Substancja potencjalnie niebezpieczna to substancja, która po pierwsze spełnia kryteria ustanowione w artykule 57 i została zidentyfikowana zgodnie z artykułem 59 ust. 1 rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady nr 1907/2006, czyli tak zwanym rozporządzeniem REACH, Registration, Evaluation, Authorization and Restriction of Chemicals. Po drugie, jest sklasyfikowana w części trzeciej załącznika szóstego do rozporządzenia nr 1272/2008, tak zwanego rozporządzenia CLP, w jednej z następujących klas lub kategorii zagrożenia: rakotwórczość kategorii pierwszej i drugiej, działanie mutagenne na komórki rozrodcze kategorii pierwszej i drugiej, powtarzane narażenie kategorii pierwszej i drugiej, zaburzenie funkcjonowania układu hormonalnego w odniesieniu do zdrowia ludzi, zaburzenie funkcjonowania układu hormonalnego w odniesieniu do środowiska, właściwości substancji trwałych, mobilnych i toksycznych lub bardzo trwałych, bardzo mobilnych, właściwości substancji trwałych wykazujących zdolność do bioakumulacji i toksycznych lub bardzo trwałych i wykazujących bardzo dużą zdolność do bioakumulacji, działanie uczulające na drogi oddechowe kategorii pierwszej, działanie uczulające na skórę kategorii pierwszej, zagrożenie przewlekłe dla środowiska wodnego kategorii 1-4, zagrożenie dla warstwy ozonowej, działanie toksyczne na narządy docelowe, powtarzane narażenie kategorii pierwszej i drugiej oraz działanie toksyczne na narządy docelowe, jednorazowe narażenie kategorii pierwszej i drugiej. Oraz po trzecie, to jest dodatkowy warunek, negatywnie taka substancja wpływa na ponowne użycie i recykling materiałów w produkcie, w którym jest ona obecna, zgodnie z odpowiednimi unijnymi wymogami dotyczącymi ekoprojektu. Natomiast substancje wzbudzające szczególnie duże obawy to substancje, które spełniają kryteria określone w artykule 57 rozporządzenia REACH i zostały zidentyfikowane zgodnie z artykułem 59 ust. 1 tego rozporządzenia. Czyli można powiedzieć, to są te substancje, które spełniają tylko pierwszy z trzech warunków.
Informacje o substancjach potencjalnie niebezpiecznych i substancjach wzbudzających szczególnie duże obawy wykorzystywanych w produkcji można znaleźć w bazach danych Europejskiej Agencji Chemicznej, European Chemicals Agency, po polsku ten skrótowiec brzmi ECHA, adres internetowy ECHA Europa EU. Znajdziemy tam i wykaz już zarejestrowanych substancji, jak i tak zwaną listę kandydacką. Z kolei informacje o tym, czy takie substancje znajdują się w pozyskiwanych i używanych przez nas substancjach lub produktach, dowiemy się z kart charakterystyki substancji oraz z kart produktów. Każda zawarta w dowolnym zasobie produkcie dostarczanym w obrocie gospodarczym substancja potencjalnie niebezpieczna lub wzbudzająca szczególnie duże obawy musi być w nich odnotowana. Inaczej nie będzie taki zasób, produkt dopuszczony do obrotu gospodarczego. Podsumowując temat substancji potencjalnie niebezpiecznych i substancji wzbudzających szczególnie duże obawy w raportowaniu ESG. Po pierwsze, wykazy tych substancji znajdziemy na stronach European Chemicals Agency, po polsku ten skrótowiec najłatwiej powiedzieć ECHA, adres internetowy www.echa.europa.eu. Po drugie, informacji, czy używamy takich substancji, dostarczą nam karty charakterystyki substancji i mieszanin oraz karty produktów. I po trzecie, jeśli w naszej działalności posługujemy się substancjami potencjalnie niebezpiecznymi lub substancjami wzbudzającymi szczególnie duże obawy i w tym aspekcie wywieramy istotny wpływ, raportujemy o nich zgodnie z ESRS E2. Dziękuję za uwagę. Oczywiście wszystkie istotne informacje, jak numery rozporządzeń czy adres bazy ECHA, znajdziecie w komentarzach pod tym filmem, a ja zapraszam na oglądanie innych porad filmików w kanale Praktycznie o ESG. A jeśli potrzebujecie wsparcia w procesach związanych z zarządzaniem ESG i raportowaniem, zapraszam do kontaktu.
Jeżeli interesujesz się kwestiami ESG i zaczynasz raportowanie zgodnie z nowymi standardami SRS, to zachęcam Cię do zakupu mojej nowej książki Praktycznie o ESG – Przewodnik po raportowaniu zrównoważonego rozwoju.